Siemandero widzowie, dzisiaj kolejny y, film z budowania bazy. Dzisiaj zrobimy sobie zbrojownię. Zbrojownia będzie wejście do zbrojowni tędy. I y, bardzo widzę, że bardzo wam się spodobał film ze wczoraj i dlatego robię dzisiaj film, bo tak to by dzisiaj nie było filmu, ale że tak wam się spodobał tamten film, to dzisiaj po prostu uznałem, że nie mogę was zostawić bez filmu i nagrywamy kolejny film z nagrywania bazy. E, No, jest godzina wczesna, ale to dlatego, że jestem chory i jak coś tam się nie będę odzywał, to po prostu delikatnie kaszel mam i po prostu będę wyciszał mikrofon, ale tak to będę dla was nagrywał jutro film i live. Mm. Dobra. E, bardzo dziękuję wam za e, komentarze, bo już widzę, że tam trzy komentarze się pojawiły i pozytywne. I tam widziałem, że jakiś e, widz się pytał, czy mogę z nim zagrać. No i oczywiście, że z nim zagram. Oczywiście, że z nim zagram. Z każdym zagram. Kto będzie chciał, to z nim y, zagram i nawet pojawi się na filmie. Tylko widzowie musicie mieć Discorda. Discord y, jest mój nick di- z Discorda y, w opisie, bo bez Discorda to nie mogę w sumie nagrywać filmów i musicie mieć mikrofon. I y, bo musicie po prostu być, jakby mu, musi was słyszeć k- widz. No, a jak nie macie Discorda ani mikrofonu, o kurde, to widz nie usłyszy. No i wi- widz nie będzie wiedział, co mówicie. Dlatego ja zawsze mówię, że potrzebuję Discorda i tyle. Dobra, ogarnąłem sobie rzeczy takie. E, dobra, weźmy sobie to. Weźmy sobie to. I zróbmy kilof. Pyk. Pyk. Dobra. E, I lecimy. Na razie w sumie zrobimy to pomieszczenie też niebieskie, ale e, zapomniałem ogarnąć e, innego betonu, a więc na razie będzie niebieskie, ale w następnym odcinku się to zmieni.
Mam zamiar zrobić trzy piętra. Trzy piętra. I no właśnie tutaj będzie zbrojownia. Tam jest taki e, magazyn ala i właśnie nie wiem, co będzie na trzecim. Na trzecim mi się zdaje, że zrobimy e, miejsce, gdzie będą wypisani moi obserwatorzy. Dobra. Subskrybenci, o, dobra. E, lecimy, już tutaj prawie kończymy. Pyk, pyk. Dobra. Nie mam łopaty, a więc trzeba sobie poradzić. To łapką, dobra. Pyk. O, krzesiwo. Nie, to jest krzemień. Krzemień. Pomyliło mi się z krzesiwem. Pyk, pyk. Ziup. Tutaj robimy ścianę. Dobra, budujemy. Budujemy, budujemy. E, jutro pewnie będzie film z Craft Cube'a. I e, będę grał sobie na trybie Genkesh. Bo jest seria z Genkesha, nie wiem, czy wiecie, ale jest seria z Genkesha i tam nagrywam e, no Genkesha w sumie. I już mam nawet rzeczy dobre, które albo w sumie nie będę wam zdradzał, co się działo na tej serii. Musicie sobie wejść i obejrzeć film. Dobra. To był w ogóle pierwszy film, od kiedy wróciłem chyba. No, tak mi się zdaje. Dobra. Pyk, pyk. Pyk, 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 pyk. Dobra. Mamy jeszcze sufit i podłogę. Robimy sufit. Dobra. Nie wiem, czemu moje filmy się tak przyjmują i dlatego wam bardzo dziękuję, bo dla mnie to jest, no nie jest to jakoś super. Myślałem, że te filmy będą jakieś miały gorsze wyświetlenia, po piętnaście wyświetleń, a wy tutaj wyskakujecie z y, sto wyświetleń w piętnaście godzin. No to widzę, że wam się budowanie z Prokubixem podoba. No dobra, tutaj sobie już kończymy bazę. Dobra, pyk, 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 dobra. Eee, trzeba iść na górę, bo potrzebuję już drabinki zrobić. Dobra, lecimy.
Dobrze, że mam ten andezyt, to mam się czym podsadzić. Trochę drewna nazbierałem. Dobra. I patyki. I robimy drabinki. Dobra. I będę potrzebował patyków. Patyki i to. A to będzie na e, ten. Na, zb- na stojak na zbroję. Nie wiem, jak go się robiło. Nie, tak na pewno nie. Ja to jestem sobie, już dawno nie grałem. Stojak. O, jest. O, no wiedziałem, że coś z tymi płytami się robi. Dobra, weźmy jeszcze tak osiem i jeden. Dobra, żeby było symetrycznie. Dobra, i lecimy tam. Lecimy. Dobra. Trochę żmudne to kopanie tego andezytu. Dobra, jesteśmy. I kopiemy podłogę tym razem. Dobra, dobra. Tyk. Tyk, tyk, cyk, cyk, cyk. O, zapowiada się dzisiaj fajny film. No i jutro live będzie. Nie wiem, ile osób będzie, ale live będzie o dwudziestej pierwszej. Będzie z Robloxa, ale to będzie jedyny film z Robloxa. Bo mamy kanał o Minecrafcie, ale będzie jakiś film z Robloxa. Ale możemy założyć też inny kanał i nagrywać Robloxa. Możecie nam pisać w komentarzach, czy byście tak chcieli. Dobra, my tutaj już mamy. I mam ciekawe, czy tak to działa, ale mam pomysł, żeby... O, działa tak. Dobra. Postawimy sobie tutaj taki rząd trzech. Dobra. I tutaj bym gdzieś postawił e, skrzynię. Albo tutaj by jeszcze fajnie pasowało. O to właśnie, do robienia wzorów. No, to by fajnie tutaj pasowało. A tutaj bym zrobił beczkę. Beczka. Aha, dobra. Pyk. Dobra. Beczka. Pyk. Ale tych beczek dużo zrobiłem.
A beczki po to, żeby, żeby tutaj rzeczy chować, na przykład jakieś zużyte zbroje, albo po prostu schować tutaj bronię. I postawimy to tak, tak i tak, żeby każde miało swoje rzeczy. I z drugiej strony myślę, że możemy zrobić... Ale w sumie... W sumie to mi czegoś tu brakuje. Mam pomysł. Postawmy jeszcze na chwilę crafting. Zróbmy schodki. Ty, cyk, cyk. Dobra. Dobra, i tutaj postawi się, no, miecze się po, na przedmiot. Yy, ramka. Jak się robi ramkę? O kurde, skóry potrzebuję. No dobra, no to idziemy na górę. Pyk, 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 pyk. Idziemy szukać krów. Dobra. Ciekawe, czy jest noc. No a jak? Idziemy spać. Dobra. I bierzemy to. Odkładamy. Bierzemy buty czarne. I lecimy sobie po krowy. Szukać krów lecimy. Krowy, chodźcie tu. Dobra, może jakaś tu będzie. Eee, nie wiem. Ziu- O, tu jest krowa. Daj dużo skóry. Daj tak z dwie skóry. Dała idealnie dwie. Widzicie, wystarczy poprosić krowę, żeby dała wam tyle, ile chcecie, a ona wam tyle da. Nie no, jakby tak zawsze było, to po prostu by było idealnie. Życie w y, graniu w Minecrafta by było łatwiejsze. A widzowie pewnie się zastanawiacie, co to za dziura. A no z tym mostem był taki problem, że on y, miał osiem kratek jakby ziemi i się wkopywałem i stawiałem i wtedy dopiero mogłem budować. Dobra.
Pyk, pyk, pyk i lecimy na dół. Zium. Zatrzymujemy się na piętrze i robimy, to się robiło tak. Dobra. I tak. O, no i mamy dwie ramki. Idealnie, ale nie wiem, czy mam jakieś miecze, ale na razie się postawi żelazną siekierę i kilof. Dobra, postawmy tutaj yy, żelazną siekierę, zróbmy nową. I zrobimy tutaj jeszcze kij, yy, miecz, miecz. Dobra, i stawiamy tak i tak. No. I tutaj się ogarnie doniczkę i postawi się tutaj coś. No i lecimy jeszcze po jedną rzecz. Dobra, lecimy. I pyk. I pyk. Dobra, widzowie, w sumie możecie napisać, jakiego koloru chcecie, żeby był ten pokój. Jak w ogóle chcecie, żeby miał inny kolor. Bo możecie na przykład nie chcieć, żeby miał inny kolor, albo możecie chcieć, żeby miał inny kolor, a więc możecie napisać w komentarzach. A to już ostatnie kroki. Idealnie nam dywanu starczyło. Dobra, widzowie, z dzisiejszego filmu to na tyle. Widzimy się jutro. Tak, jutro o dziesiątej i e, jutro o dwudziestej pierwszej na live, a więc, a więc nara.